Cześć, witajcie. Jesteśmy w Czeladzi na ulicy Wiejskiej czterdzieści sześć w salonie kolba kropka p l. Mamy czerwiec, więc
Mamy nowe nowości.
zapraszamy na przegląd nowości czerwca.
A więc przed nami jest cała nowa seria od marki Benchmade, dokładnie seria stworzona dla rybaków, nurków i tak dalej.
Ludzi morza i wody.
Ludzi morza, dokładnie ci, co lubią żeglować. Mamy tutaj przede wszystkim noże na stali MagnaCut, czyli stali bardzo odpornej na właśnie rdzewienie.
Ona też fajnie trzyma ostrość i łatwo się ostrzy, nie? Że to w ogóle taka super stal, można powiedzieć.
Dokładnie. Ona jest jakby stworzona poprzez wieloletnie badania jednego bardzo inteligentnego człowieka, który w tym temacie bardzo mocno działa, aby stworzyć taką nową superstal.
Mhm. W ogóle materiał rękojeści jest taki fajny, niby guma, ale niby plastik. Co to jest?
Tak, do tych, do tych modeli akurat tutaj z tą stałą głownią mamy właśnie taką gumowaną rękojeść, natomiast do modeli składanych Adira i Mini Adira mamy ten sam materiał, co mamy przy bugoutach.
Mhm. I tu jeszcze mamy takie krewetki.
Krewetki, dokładnie.
Trochę tak to wygląda. Fajny, fajny pomysł dla kogoś, kto na pewno właśnie, nie wiem, sprawia sobie ryby, wędkuje, nie wiem, nurkuje.
Dokładnie, nie będzie musiał się w ogóle przejmować o ostrzenie tych noży, o to, że one mu zardzewieją.
Mhm. Dopiero co nagrywaliśmy film o nowym rewolwerze T R pięćdziesiąt drugiej generacji, a wyszła do niego taka bardzo fajna konwersja, gdzie zamieniamy to w zasadzie w karabin. Jak ostatnio ja kombinowałem jeszcze z innymi modyfikacjami, to teraz mamy taką modyfikację.
Tak. Z przedłużeniem lufy dokładnie, a ty masz już gotowy cały sprzęt.
Cały zestaw. Szczerze powiem, jeszcze tego nie testowaliśmy, ale wygląda fajnie, fajnie się składa, jest składna, jak to się mówi.
Wygląda zacnie.
A powstało to dlatego, że ludzie często w internecie sami drukowali te kolby, robili sobie jakieś takie konwersje, więc Umarex postanowił po prostu pójść za głosem swojego klienta i, i wręczyć, zrobić taką konwersję, która już będzie po prostu wszystko fajnie spasowana.
I wyręczyć ich, tak. Bo przy takim, przy tym poprzednim twoim modelu, co sam sobie zrobiłeś, no brakowało trochę tej kolby, brakowało tego oparcia, trzeba było celować jakoś tak z podstawy.
Tak, był trochę... Nie był specjalnie wygodny do strzelania, zwłaszcza z tym kolimatorem czy z laserem, a tutaj też już mamy te szyny, możemy sobie właśnie i też chwyt zamontować, też tutaj na szynie też jakąś optykę.
Tak.
Także no myślę, że dla wszystkich fanów markerów właśnie tego typu jak najbardziej fajna rzecz.
Fajnie się to prezentuje.
I tu jeszcze mamy pistolet.
Tak, dokładnie. Zwiększona moc do trzynastu jouli.
Mhm. Zmiany te same, wzmocniona moc, wzmocniony środek, ułatwiający odkręcanie chwyt i światłowody na celownikach, czyli te same y, zmiany co w T, w T R, w T P.
Zmienił się w rewolwerze, tak, dokładnie. To chyba widzę...
Też jest druga generacja.
Tak, to też jest druga generacja i tutaj chyba widzę, że cały kabłąk jest delikatnie zmieniony.
Mhm.
Jest on jakiś taki większy.
Chyba mniejszy był i może, może z tym były problemy.
Tak, był mniejszy dokładnie. Ale całkiem przyjemny.
Także w sekcji markerów y, też oczywiście kolejna nowość.
Kolejna nowość.
Holosun.
Holosun, dokładnie.
Mhm.
Taki na karabin.
Na karabin, dokładnie tutaj mamy go jeszcze z panelem solarnym.
Mhm.
I to, co przyciągnęło w szczególności moją uwagę, to jest po pierwsze jego rozmiar, po drugie jego montaż.
Mhm.
Zobacz sobie. Przede wszystkim ta tutaj podstawa jest taka bardzo mocno wyszczuplona. Sam kolimator też jest naprawdę bardzo, ale to bardzo mikroskopijnych rozmiarów. Tutaj producent deklaruje pięćdziesiąt tysięcy godzin pracy na jednym akumulatorze na poziomie szóstym, co jest naprawdę to dobrym wynikiem. Mamy tutaj tylko kropkę dwa M O A w kolorze zielonym. W tym kolimatorze mamy wbudowany akumulator, który jest ładowany poprzez panel solarny.
Myślę, że już będzie tak porysowany coś, tak?
Nie no, wiesz, to jakby cały czas będzie Ci działać na panelu solarnym.
No nie wiem, no okej. Nie znam się.
pięćdziesiąt, pięćdziesiąt tysięcy godzin to jest ile?
Pewnie sporo.
Pewnie sporo. Poczekaj. To jest dwa tysiące osiemdziesiąt trzy dni. To jest dokładnie prawie sześć lat. Używania kolimatora dwadzieścia cztery godziny bez przerwy, więc myślę, że nie trzeba się w ogóle o to martwić. Natomiast
Kershaw Iridium, proszę. Co możesz mi powiedzieć o tym nożu?
o tym nożu mogę Ci powiedzieć tyle, że jest to najnowsza wariacja bardzo popularnego modelu od właśnie marki Kershaw, a dokładnie jest to model Iridium.
Mhm.
Mamy tutaj zmienioną stal, ponieważ mamy tutaj Sandvika czternaście C dwadzieścia osiem N. Dodatkowo rękojeść ma specjalne takie ślady, takie tłoczenia, tak jak widzisz, które są właśnie takie w postaci mapy topograficznej.
Tak, bo to, to nie jest tylko y, malowanie, tylko jest jeszcze właśnie wyżłobienie, pewnie lepiej się trzyma w ręce.
Dokładnie.
I o ile ja z reguły na przykład takich, takich, jak to nazywam, ciapków nie lubię, to <laughs> tutaj mi się podoba, fajnie to wygląda.
Jest to naprawdę bardzo estetycznie zrobione.
Jest ładny.
Jeszcze jak sobie zobaczysz, nie tylko na samych okładzinach, tylko jeszcze na backspacerze, czyli tutaj u góry, też masz wzorki, tak aby to się wszystko komponowało razem.
Mhm. Też coś tu jest.
I jeszcze co zostało zmienione, to samo ostrze mamy wykończone metodą stonewash, a nie jest to już satyna.
Można od razu sobie kupić kompas w komplecie, mapnik.
Do kom- Mapnik. Mapnik i będzie idealnie.
No, udało ci się.
Sygnałówka pierwsza klasa.
No.
Tak, w naszej ofercie pojawiły się sygnałówki.
Sygnałówka no, stosowana.
Stosowana dokładnie na różnych obrzędach.
Coś ci się tam udało wydać jakiś dźwięk, ale nikt z nas nie jest sygnalistą, żeby potrafić na tym grać, nie jest to proste.
I jest to ciężkie.
Oczywiście wszystkie osoby, tu jest taka fajna skórą opleciona. Wszystkie osoby, które są w temacie, to oczywiście wiedzą, o co chodzi i y, można taką sygnałówkę nabyć u nas.
I nie tylko taką. Mamy tych rodzajów naprawdę całkiem sporo. Na naszej stronie internetowej na kolba kropka p l znajdziecie wszystkie rodzaje, jakie w tym momencie mamy w ofercie.
Mamy
Kamerę, fotopułapkę.
fotopułapka. Trail kamera, czyli szlakowa.
Tak, szlakowa, tak, taka, która.
Nie tylko, nie tylko dla myśliwych, oczywiście każdy, kto chce obserwować przyrodę, yy, bardzo fajna rzecz.
Bardzo fajnie można bawić się takimi fotopułapkami. Ja też swego czasu sporo tego sobie zakładałem. Można się w ogóle dowiedzieć, co w twojej okolicy biega po lesie.
Mhm.
Nawet koło twojego domu nie zdajesz sobie sprawy, że o godzinie dwudziestej na przykład przychodzą lisy, kuny i są sto metrów od twojego domu, a dzięki takiej foto-, fotopułapce jesteś w stanie się to dowiedzieć.
A tutaj, jak mogę Ci jeszcze wtrącić, tu mamy specjalną wersję A E S.
No.
To jest specjalna wersja, która przede wszystkim szyfruje nam zdjęcia. Tutaj przede wszystkim z myślą ustawy o RODO, tak aby te zdjęcia nie dostały się do rąk niepowołanych.
Mhm. Mhm.
Więc to jest idealne dla instytucji państwowych właśnie, które o takie rzeczy muszą dbać.
Fajna taka mała.
Tak, dokładnie. Ona jest bardzo skromna, też ma całe menu w języku polskim.
Mhm.
Tutaj mamy zasilaną ją na osiem paluszków. Tak, dokładnie osiem paluszków.
osiem A A. Możemy też podpiąć sobie tutaj U S B C i zasilanie zewnętrzne też możemy dwanaście woltów. Podpiąć sobie normalny zasilacz sieciowy, jeżeli na przykład ją instalujemy gdzieś na ogrodzie i nie chcemy z baterii.
Tak, akumulator bądź też nawet możemy sobie zainstalować panel solarny.
Mhm. Dokładnie. Wejście na kartę S D, czyli możemy tradycyjnie korzystać z fotopułapki, tak jak to kiedyś było, że sobie po prostu przychodzimy i wymieniamy karty, ale oczywiście możemy wsadzić kartę SIM i możemy dostawać nasze zdjęcia.
Tak. I sprawdzamy. Zdjęcia S M S-em, e, znaczy M M S-em, nie S M S-em, możemy także je dostawać mailowo. To jest bardzo fajne, na przykład w momencie, jeżeli dokładnie chcemy zobaczyć, o których godzinach w danym na przykład momencie coś nam przebiegło obok fotopułapki.
Mhm. Mhm.
Jest to też bardzo dobry sposób na przykład na łapanie złodzieja.
Oczywiście, że tak, więc szerokie zastosowanie. Tak jak mówisz, o której godzinie, tak samo jak sobie ustawimy zegar, to pamiętam, że wedle Saren to można było zegarek ustawiać. One zawsze o tej samej godzinie pojawiały się w tym samym miejscu.
Mhm. Dokładnie.
Myślę, że ciekawa rzecz, nie musimy
Bardzo ciekawe dodatkowo zdjęcia mamy tutaj w rozdzielczości dwudziestu czterech megapikseli, także te zdjęcia wychodzą naprawdę bardzo ładne i mamy ją bardzo dużo szczegółów. Plano jest to amerykański producent opakowań, takich case'ów, pokrowców dla wędkarzy, jak i dla strzelców.
case'ów. Mhm.
Tutaj
Fajne, fajne, powiem Ci, bo to jak widać tu na przykład jest miejsce na jakąś kłódkę, że możemy sobie zabezpieczyć, czy nawet gdzieś przypiąć.
wytrzymałe przede wszystkim. Tak.
To jest bardzo wytrzymałe, podejrzewam, że można pick-upem potem przejechać i to się nie uszkodzi. Właśnie to są tego typu.
Bardzo wytrzymałe case'y.
Mhm.
I na przykład jak sobie zobaczymy, produkują oni również bardzo fajne pojemniki na amunicję, bardzo dobrej jakości pokrowce na broń palną, więc tutaj
Oczywiście to nie są jedyne modele, jakie mamy tej firmy, więc y, oczywiście, oczywiście na naszej stronie albo link pod filmem możecie sobie zapoznać się z całą ofertą wszystkiego, co pokazujemy.
wypełnione gąbką. Wchodźcie na naszą stronę. Mamy lornetkę termowizyjną oraz noktowizyjną w jednym.
Mhm.
Jest to Habrok, którego już zdążyliście poznać wcześniej. Natomiast teraz jest on w wersji z sensorem noktowizyjnym w rozdzielczości cztery K.
Mhm.
Mamy akumulatory.
Mamy cztery akumulatory, cała lornetka jest zasilana dwoma, a więc tutaj mamy dwa dokładnie zapasik, mamy całą ładowarkę, także nie musimy się obawiać.
Mamy zapasik na U S B C. Oczywiście woreczek, etui,
Do przenoszenia jest to wszystko bardzo schludnie zapakowane.
zestaw kabli, ściereczka, czyli taki standard, jeżeli chodzi o Hikmicro.
Dokładnie. Tutaj mamy oczywiście zarówno termowizję do takiego wyszukiwania naszej zwierzyny oraz mamy osobne pokrętło właśnie do naszej noktowizji. Na samym środku znajduje się regulacja naszego iluminatora laserowego.
Mhm.
Możemy go albo skupić, albo rozproszyć. I na samym dole znajduje się dalmierz laserowy. Bardzo fajny sprzęt, również mamy możliwość ładowania go na U S B typu C od dołu. Mamy montaż na statyw, same okulary, <laughs> one są regulowane. Możemy sobie dostosować je do naszej szerokości oczu.
Mhm.
Oczywiście nie masz akumulatora, więc nic nie zobaczysz.
No nie, ale... No fajnie.
Możesz sobie dopasować.
No czasem jest taki problem, że właśnie masz jakąś lornetkę, te tradycyjne są po prostu też regulowane w ten sposób. Jest to taki jakby zawias, ale czasem no był taki problem, że coś tu ci nie pasuje, tu jest fajna regulacja.
Tak, dokładnie.
Obraz jest żyleta.
Mamy tutaj ten sam sensor, który jest w naszym Alpexie, który naprawdę rozchodzi się jak ciepłe bułeczki. No i tak samo te lornetki. Jeżeli chcemy mieć bardzo dobry obraz i też nie męczyć tylko jednego oka, ponieważ w nocy jest to dosyć problematyczne, jeżeli używamy przez długi czas termowizji, no to męczymy jedno oko.
Mhm.
Jeżeli patrzymy przez monokular.
A tak męczymy dwoje oczu.
A...
Dzięki temu oczy się bardziej, mniej się męczą i jest to wygodniejsze.
Dokładnie.
No i to takie, jeżeli zależy Wam na jakości, na termo, na nok, to na dalmierzu, to takie bezkompromisowe urządzenie. Tutaj najwyższa, najwyższa klasa w sumie.
Dokładnie. A więc to nie wszystkie nowości, jakie mamy Wam do pokazania w tym miesiącu. Pozostałe znajdziecie na naszej stronie internetowej.
Oczywiście, że tak, mamy zakładkę nowości, tak samo y, oczywiście mamy zakładki tematyczne typu outdoor, myślistwo i tak dalej, strzelectwo i tam można sobie wyfiltrować, że możecie śledzić nowości nie tylko za pomocą naszego filmu, który jeżeli Wam się podobał, to oczywiście możecie zostawić łapkę w górę, zasubskrybować nasz kanał i z dzwoneczkiem i pamiętajcie, że jesteśmy na TikToku, Instagramie i Facebooku.
Strzelectwo dokładnie. Z dzwoneczkiem. Na ten moment co my się żegnamy i widzimy się w kolejnym miesiącu. Na razie, cześć!
Cześć!